Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła i jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, motorowery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l, tam jest nasz sklep internetowy. I pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj, a sprzedaż ratalną zrobisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Jak wiecie, w tym roku podpisaliśmy umowę z firmą ElectroRide, która oferuje fajne skutery zabudowane oraz pojazdy czterokołowe z tak zwanym certyfikatem medycznym, czyli pojazdy, których nie trzeba rejestrować. Dzisiaj przypominamy Wam inny pojazd, również elektryczny, yy, który proponuje nam firma Barton. Pojazd o nazwie Tres. Yy, Bardzo, bardzo dużo osób yy, kupiło od nas ten pojazd, jest duże zainteresowanie takim pojazdem. A teraz przedstawimy go pokrótce, jego dane. Tres firmy Barton, pojazd elektryczny, trójkołowy. Oczywiście on wymaga rejestracji, nie posiada tak zwanego certyfikatu medycznego. osiemset, osiemset watów, homologacja na pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, moc osiemset watów, rozruch elektryczny, skrzynia biegów automatyczna, z przodu i z tyłu opony dziesiątki, trzy razy dziesięć, hamulce z przodu bębnowy, z tyłu bębnowy, napęd elektryczny, wymiary tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć na sześćset osiemdziesiąt na tysiąc sto. Yy, maksymalna prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, zasięg około sześćdziesięciu pięciu kilometrów na jednym ładowaniu, yy, gwarancja dwadzieścia cztery miesiące od firmy Barton. Na co warto zwrócić uwagę? Fajny z tyłu, y, plastikowy kuferek, do którego możemy coś zapakować, regulowane siedzisko. Y, bardzo fajnie i bardzo wygodnie się nim jedzie. No trzeba pamiętać, dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę ten pojazd szybciej nie jedzie. I występuje on w trzech kolorach, jest bordowy, jest srebrny i jest czarny, który tu prezentujemy. To by było tyle, jeśli chodzi o pojazd Tres. Znajdziecie go u nas na naszej stronie internetowej na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam wszystkich na nasz Facebook, Instagram.
Oraz przede wszystkim na nasz kanał na YouTubie. Bardzo prosimy o subskrypcję. Bardzo nam zależy, żeby kanał prężnie się rozwijał i jak największe grono osób mogło oglądać nasze filmy. My zaś obiecujemy Wam, że z każdym sprzętem, który otrzymamy od naszych dostawców, będziemy prezentowali Wam film pokazowy. Zapraszamy wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. I pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.
Witam wszystkich, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Mieścimy się trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na, do naszego sklepu na salon dwa kółka kropka p l i pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj, a sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Dzisiaj opowiem trochę, jakie w tej chwili motorowery mamy na stanie. Mamy ich trochę, a więc zaczynamy. Romet Ogar dwieście dwa. O tym pojeździe chyba nie trzeba opowiadać. Wszystko to są motorowery, także nie będę się powtarzał. Ogar dwieście dwa w kolorze pomarańczowym. Dalej, Junak R A F pięćdziesiąt. To jest nowy motorower z taką długą kanapą w kolorze ciemnej zieleni. Barton Sprint w kolorze czarnym. Barton Sprint R S czarnym z czerwonymi dodatkami. W S pięćdziesiąt w tym roku przemianowany w zeszłym przez Romet na Hard pięćdziesiąt. Tu jeszcze model W S pięćdziesiąt w kolorze czarno-czerwono-białym. Zip Neken czarno-niebieski. Junak R A F pięćdziesiąt w kolorze czarno-wiśniowym. Dalej Barton Volcano w kolorze czarnym oraz Z X T pięćdziesiąt w kolorze czerwonym. Dalej mamy Junak dziewięćset sześć w kolorze czarno-czerwonym, Barton Sprint R S w kolorze czarno-zielonym, Junak dziewięćset dwa w kolorze bordowym, Barton Sprint, e, grafitowy, Barton Sprint niebieski. Tutaj mamy dwa, e, Junaki R A F pięćdziesiąt w kolorze czarny mat oraz grafitowy mat. Tutaj, e, Junak dziewięćset pięć, dalej Junak dziewięćset dwa, przypominam, to wszystko motorowery. To jest nowy Hard pięćdziesiąt z firmy Romet, Barton F R pięćdziesiąt w kolorze czarno-limonkowym, odpowiednik Junaka dziewięćset pięć.
Dalej Zip J Z V w kolorze czarnym, nowy kolor Ogara Rometa dwieście dwa w kolorze zielonym i tu w kolorze niebieskim, to już jest stary kolor. Dalej Barton Fighter w kolorze czerwonym, Romet Z X T pięćdziesiąt w kolorze zielonym. To jest inny kolor Rometa Harta pięćdziesiąt w kolorze czarnym, Barton Volcano pięćdziesiąt w kolorze wiśniowym. To jest nowy kolor Ogara dwieście dwa, kolor czerwony. Barton Fighter w kolorze niebieskim. Tu jest Barton F R pięćdziesiąt, odpowiednik Junaka dziewięćset pięć w kolorze czarno-czerwonym i czarno-niebieskim. I tutaj Barton, e, Barton Sprint w kolorze czarnym oraz Romet Hart pięćdziesiąt w kolorze srebrnym. I tutaj jeszcze dwie wersje, e, Zip J Z V, najmniejszy motorower w kolorze, e, czerwonym i w kolorze szarym. Zapraszamy wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.